Dłużej bez wizyt na cmentarzu Grabiszyńskim. W związku ze skomplikowanym sposobem usuwania szkód po nawałnicy, Zarząd Cmentarzy Komunalnych wydał orzeczenie o przedłużeniu okresu zamknięcia cmentarzu na Grabiszynie do piątku 24 lipca. Jest ze mną rzecznik spółki odpowiedzialnej za usuwanie szkód, Anna Bytońska. Proszę powiedzieć, na czym polegają te skomplikowane metody?
Jeśli chodzi o sprzątanie na terenie miasta, to polegają te metody oczywiście przede wszystkim na usuwaniu zwalonych drzew, odsuwaniu na bok, a następnie na sprzątaniu tego, co zostało odsunięte na bok. Jeśli chodzi o sytuację na cmentarzu Grabiszyn, sytuacja jest nieco bardziej skomplikowana. Tam jest szczególna sytuacja, są wąskie przejścia, jest dużo nagrobków, jest bardzo dużo drzew. Drzewa rosną blisko siebie, poprzewracały się, a część konarów jest nadłamana i jeszcze zwisa. Do usuwania takich szkód potrzebne są ekipy specjalistyczne, ekipy alpinistyczne, potrzebne są wyspecjalizowane osoby i sprzęt, osoby, które wejdą na drzewo i usuną zwisające konary. Taki zwisający konar grozi tym, że spadnie komuś na głowę, kto będzie przechodził na cmentarzu lub spadnie choćby na nagrobek i zniszczy go. Dlatego w tym czasie nie wolno odwiedzać cmentarza Grabiszyńskiego, nie wpuszczamy wizytujących, a także nie wpuszczamy osób wjeżdżających samochodami, nawet w terminie nieco dłuższym, bo do końca przyszłego tygodnia. Zaplanowane pogrzeby odbywają się, natomiast żałobników wpuszczamy na teren cmentarza w ten sposób, że zbieramy ich grupami i grupami przeprowadzamy wyznaczonymi bezpiecznymi ścieżkami do miejsca pochówku. Dla innych osób odwiedzających teren cmentarza jest zamknięty przynajmniej do 24 lipca, natomiast ze względu na wielkość zniszczeń jest takie prawdopodobieństwo, że ten teren ulegnie jeszcze wydłużeniu i na teren cmentarza nie będzie można wchodzić przez dłuższy czas.
Zatem skutków burzy ciąg dalszy. Natura po raz kolejny pokazała swoją siłę, a nam ludziom pozostaje tylko po niej posprzątać i mieć nadzieję, że w niedługim czasie nie będziemy musieli przekazywać takich informacji.